Jedziemy dać szansę.
Ale się drzesz.
Dobra. Jedziemy jeszcze wyeksplorować raz jedno miejsce, w które żeśmy raz byli i nam nie przypasowało, ale było zaraz po otwarciu, a dzisiaj już jest pół roku po otwarciu. Co najmniej jest pół roku, tak mi się wydaje. Dobra, znowu będzie, okaże się, że cztery miesiące będzie afera koperkowa. Tak więc jedziemy tam, gdzie żeśmy już byli. <laughs> Tam, gdzie żeśmy już byli i było bardzo słabo. A, a mówiliście, żeby iść i sprawdzić, czy już jest dobrze. No to zobaczymy. Dworzec już zaczyna wyglądać ładnie. Już niedługo pewnie będzie jakieś inauguracja, otwarcie. Może pojedziemy sobie do Chmielnika i z powrotem. Taki adventure sobie zafundujemy P K S-em. Co ty na to?
Autosanem.
Autosanem czy jakimś tam. Jeszcze robią, ale już wygląda ładnie. Fajnie, że tego nie zburzyli, nie zaorali i nie przerobili na Biedronkę. No, tu jeszcze jakieś się sushi otworzyło.
No przestaw, tu jest bliżej.
<laughs> Nie. Ja powinienem mieszkać w Kalifornii. Tam, tam, tam mi odpowiadał najlepiej w ogóle ten...
Nie ściągaj ode mnie.
Tam mi odpowiadał najlepiej, jak się to nazywa, klimat.
Klimat, Martin, klimat.
Tu mi nie odpowiada klimat. Jest zdecydowanie za zimno. Co proponujesz? Tomka, po, Tomka i pad thai.
Tutaj i Tomka.
A pad krapao nie?
Na razie jedna Tomka i jeden Patty.
Eee, pad thai, no to jest taki. Pad thai z czym? Tofu, kurczak czy krewetka? Krewetką weźmy, nie?
A, co tam chcesz?
Krewetka trzydzieści pięć i Tomka. Pierwsza pojawia się zupa Tomka. Udało się w dziewięć minut. Dobry rezultat. I od razu pojawia się pad thai z krewetkami. Tym razem.
No.
Dobieram jeszcze pad kaphrao. Jakkolwiek by to nie było, z wołowiną. No możesz. Przyszło.
No, chyba tak zrobię.
Proszę bardzo.
Może chociaż po część.
Po część. Kassandra nadal głodna, to karmimy ją. Będzie jeszcze więcej, plus najważniejsze są te dodatki, które się pojawiły, a dawniej ich nie było. Bo one nadają smak po prostu tym potrawom. Bez tego to jest porażka. Nie, nie odpuszczajcie tego. Nigdy. Kawowe chyba będą, nie? Pod...
Potrójny strzał.
I wanilia ex espresso. To weźmie, weźmiemy jak, jak...
Espresso. A pamiętasz, jak jadłeś to onigiri?
Nie próbował pan tych kulek ryżowych?
Mm, szczerze powiedziawszy nie.
Nie kusiły pana?
Nie.
Stoi pan tak naprzeciwko nich cały dzień i nie?
Ja to bardziej z takim porządnym jedzeniem.
Zap- a to, to, to nic nie porządku.
Spaghetti albo coś takiego, jakieś danie obiadowe, tak?
Dobra.
Co dzisiaj widziałam na grupie?
Ale wycinają las ten taki tam?
Na stadionie, w środku lasu, robią, wycinają połać lasu, żeby tam apartamentowce wybudować. Czy ty sobie to wyobrażasz?
No trzeba bukować miejsca! Lepszego miejsca, lepszego miejsca w Kielcach nie znajdziemy.
Chyba cię...
Wracamy do ThaiKha. Pierwsza nasza wizyta była tutaj sromotną porażką. A teraz się okazuje, że, że nie była porażką. Można wręcz powiedzieć, że było całkiem zajebiście. Począwszy od tego, że stół się nie lepił. Druga opcja, jedzenie podane w dziewięć minut. A poprzednio było bardzo długo, bo pamiętam, że byłem tym mocno wpieniony. A, a teraz było szybko. No i przede wszystkim smakowo. Pierwszą rzeczą, jaką żeśmy zamówili, to zupa Tomka. Za cenę pamiętasz?
Nie.
No właśnie też nie, ale będzie widać. Za, za całość żeśmy chyba osiem dych zapłacili w końcu. Finalnie.
osiemdziesiąt trzy złote.
Finalnie. osiemdziesiąt trzy finalnie żeśmy zapłacili. E, I tak, zupa Tomka, wersja śmieciowa.
No to za dwadzieścia pięć złotych powiem ci.
Zupa? Nie, zupa chyba za siedemnaście. Tak mi się wydaje.
Mm, no dobrze. trzydzieści pięć pad thai z krewetkami i trzy, nie, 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 nie.
I trzydzieści pięć to.
I trzydzieści jeden pad.
To jest sześćdziesiąt sześć i siedemnaście. No, osiemdziesiąt trzy?
Tak.
Idealnie. Tak. Dobra, to, to nam się zgadza. Takie są ceny. I teraz tak, zupa Tomka, wersja jest ze śmieciami, czyli y, uprzedzam, że jak przychodzicie i coś wam się nie da pogryźć, to się nie, nie trzeba te, tego na siłę, tylko sobie trzeba odłożyć, bo tam są pewne elementy, które dają aromat i smak.
Na siłę gryźć.
Poprzednio tego nie było i nie było smaku i aromatu. I przede wszystkim najważniejsza rzecz, dostajecie do tego pastę chili. I tej pasty chili według własnego uznania. Ja nie mówię, że musicie ją ładować całą tak jak ja, żeby nic nie zostało. Ale jak tego nie dacie, to ta zupa nie będzie miała dla was smaku i będzie nie okej. Będzie ona biała, mleczna, a, a jak sobie zwrócicie uwagę gdziekolwiek, jak tajską zupę się dostaje, to ona ma delikatny czerwony kolor, bo jest tam już z założenia ta pasta obecna. Tutaj widzę, że jest inne podejście do tego. Pasta nie była obecna na starcie, ale po dodaniu zupa całkiem spoko, jestem na tak, dobra, smaczna, z wszystkimi rzeczami dodatkowymi, które w tej zupie powinny być. I nie mam zastrzeżeń. Jakieś twoje uwagi?
Nie, bardzo fajnie było dzisiaj z zupą.
Dobra, teraz idziemy do e, Pad Thaia. Proszę, ty najpierw, żebyś się nie sugerowała moimi rzeczami. Tylko głośno.
Ale ja, ale ja się nie sugeruję twoimi opiniami, tylko mnie smakowało, było wszystko w porządku, tylko wydaje mi się, że jednak ilość krewetek porażająco mała.
No i krewetki takie... Tak.
Yy, druga rzecz,
Następnym razem wezmę z kurczakiem, bo to te krewetki tutaj, jak sam pad thai, ok, jeszcze jak go wzbogaciłem również pastą chili, to już w ogóle był wyrazisty. Trochę mało takiego tego smaku tamaryndowca, ale jak się troszkę tego, tego chili doda, to jest ok, ale no, no krewetki tu nie i powiem szczerze, że jeżeli bym miał wybierać pad thaia pomiędzy tą opcją a warszawską, to wybrałbym na warszawskiej, ja przynajmniej.
Twoja opinia?
Na warszawskiej ostatnio było coś takie suche dostałam, jak dostałam na wynos, ale mogło się nie udać.
No tam...
Rozumiem, że coś poszło nie tak ten jeden raz, bo to było jeden raz, a zamawiam często do pracy.
Tak?
No zamawiam raz w tygodniu zamawiamy.
A reszta była okej. No ja bym tutaj jakbym miał te dwa, tutaj już nie, nie źle, naprawdę jest całkiem spoko.
Wydaje mi się, że tam jest w tym pad thaiu tutaj, tutaj, w Tajce, że jest jakiś taki jeden składnik, którego nie, nie czułam w żadnym innym pad thaiu i ten składnik mi nie odpowiada.
Mhm.
Nie wiem, co to jest za smaczek.
Rozumiem. Rozumiem, no to ja ci nie pomogę. Nie wiem też.
No to, to tyle.
Ale hitem dzisiejszego, yy, dzisiejszego, dzisiejszej, dzisiejszego obiadu, no bo jest dopiero szesnasta godzina, tylko mieszkamy na takiej długości geograficznej, że już jest ciemno. To był Pad Prapchapao. Pad Krapao, wersja uproszczona, po polsku Pad Krapao z wołowiną. Było zajebiste. Również dostajemy do tego soja sosy z papryką chili i władu... Ja, Kasia tam sobie delikatnie popsikała, bo tak się szerujemy tymi porcjami. Dzielimy się, znaczy, żeby po polsku było, żeby sobie dużo, dużo rzeczy wy, wytestować. I Kasia trochę sobie tam po, pociapciała tym, tym chili sosy z papryką, a ja dałem to wszystko zaprawiłem tym. I najbardziej mi to smakowało. Aczkolwiek, tak reasumując, bardzo podobne jest do pikantnego kurczaka Wadong Quan.
To prawda.
To, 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 ta, ta potrawa. I Wadong Quan pewno jest taniej, pewno jest więcej. Ale ogólnie Tajka dla mnie pełna rehabilitacja i na pewno będę się tu zjawiał. Bo tak jak powiedziałem, czysto, pani miła, szybka obsługa, smaczne jedzenie. Ceny, no to już nie będę się wypowiadał, bo to zawsze powoduje aferę międzynarodową, czy coś jest tanie, czy coś jest drogie. To już sami musicie w głębi swojego serca odpowiedzieć na pytanie, czy zupa za siedemnaście to jest drogo? Tak czy nie? Piszcie w komentarzach, czy zupa za siedemnaście to jest drogo. Duży gar, nie mało. Dużo, dużo tej zupy.
Nie, nie mów duży gar, bo to duża miska po prostu.
Duża miska, duża,
Duża miska, taka duża miska.
duża miska. To siedemnaście dużo czy mało? Pad thai, ile?
No tak
dwadzieścia? trzydzieści jeden, tak? Z krewetkami.
trzydzieści pięć chyba.
trzydzieści, a, trzydzieści pięć z krewetkami pad thai. Dużo czy mało? Porcja taka też w miarę okej. Gdyby była nieco większa, to by się nic nie stało, ale ja zawsze bym chciał coś nieco większego. Tak więc, tak więc myślę, że...
Nie ściągaj ode mnie.
O. <laughs> No wiem, jest, jest okej. Trochę tam tak mi trudno powiedzieć, bo żeśmy się szerowali i nie wiem, czy tak porówno, czy ja zjadłem więcej, czy Kasandra zjadła więcej.
Ja na pewno nie zjadłam więcej. Ale uważam...
Uuu, czuję...
Nie, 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 najadłam się, ale uważam, że nawet powiem ci, tym obiadem chyba bym się najadła z tobą na pół.
Czyli to pad krapao było niepotrzebne?
Nie, potrzebne było, potrzebne było.
Dobra, cofam. <laughs> Potrzebne było.
No właśnie.
Cofam.
O tym mówię. I, i to ocenicie, czy to dużo, czy nie. I za pad krapao już od razu z, z ryżem. Nie trzeba też dodatkowo dokupowywać i go za niego płacić. To jest dla mnie bez sensu, jak są potrawy, które się je z ryżem, to powinny być już serwowane z ryżem, a nie, że dodatkowo się z niego płaci. I tu było trzydzieści jeden złotych z wołowinką. Jest tańsza wersja z kurczakiem, ale ta wołowina naprawdę była fajnie zrobiona i fajnie, no i fajnie smakowało. Jestem dzisiaj bardzo mile zaskoczony i no, rozumiem, że ten, to, to pierwsze potknięcie, na które żeśmy się nadziali, to było potknięcie związane z tym, że, że to był start tego biznesu i faktycznie chyba wtedy im nie dowieźli ani przypraw, ani, ani składników wszystkich i tak gotowali z tego, co mieli. A mieli niestety tylko płyn do przeczyszczania kanalizacji i śmietanę. No. A teraz było wszystko tak jak okej. No ja, rehabilitacja u mnie. U ciebie?
Tak, zdecydowanie też.
Będziesz ponawiała?
Tak, tak. Na pewno mam chęć spróbować też innych rzeczy.
Tak, tak.
Tam.
No pad krapao było zajebiste.
Bardzo fajne było i jeszcze mam ochotę na to z tymi orzechami nerkowca, to Pat Med.
Ko, ko, koła, pa, patpet?
Ma, Pat Med.
Padmen. No pójdziemy następnym razem, spróbujemy, ale ładować, ładować te przyprawy. Jak wam pani daje,
Tak, no muszą być przyprawy, bo to jest bardzo takie jałowe bez przypraw.
wtedy jest to... No, no nie, po prostu dla mnie bez przypraw nie jest... Zresztą żeście widzieli, że poprzednio jak żeśmy to zamawiali, to żadnych przypraw nie było dodatkowych. Teraz już się pojawiły, tak jak faktycznie pojawiają się zazwyczaj w azjatyckiej kuchni te dodatkowe przyprawy. Nie wiem, gdzie ja jadę.
Jedziesz albo do galerii, albo do mojej pracy.
Hmm. Na razie z tego pasa mogę jechać i tu, i tu. Jeszcze się zastanowię. Tyle. Zachęcam do odwiedzenia i do komentowania. Czy drogo, czy tanio.